W Polsce ser typu feta, czyli ser, który udaje feta. To tak jak sobie, nie wiem, to ser, który zachowuje swoją strukturę w sałacie. To ser, który nam się nie rozmarzy. Jak Państwo zaoszczędzicie i kupicie zamiast sera feta, ser typu feta, no to tym serem typu feta to sobie możecie jak pasztetem posmarować sera z oliwką. Także proszę puścić miseczkę między to. Nie, nie musi Pani śpiewać. Natomiast no nie wiem, czemu Pani chce łyżką jeść ser. To też jakaś niezwykła rzecz. Puśćcie Państwo to między siebie. Przestańmy też już panikować, że za chwilę się czymś wszyscy Państwo tutaj potrują. Czyli jest zrobiona z mięsa, a nie z, nie wiem, na przykład mięsa oddzielonego na
Festiwal kulinarny Smaki Gminy Rewal, którego tutaj mamy Państwo okazję zaprezentować. Przede wszystkim ideę i założenia samego festiwalu jest to zdrowa, regionalna polska żywność. Przede wszystkim produkty regionalne, produkty certyfikowane, produkty, które wygrywają liczne regionalne konkursy. Jeżeli chodzi o przedstawicieli, których mamy okazję tutaj gościć, mamy m.in. przedstawicieli z Dolnego Śląska, z województwa lubuskiego, z Podlasia, mieliśmy okazję gościć również Podhale, Ziemię Łódzką, a także no mnóstwo, mnóstwo regionalnych produktów. Mamy m.in. chleby żytnie na zakwasie, również przyprawy bez glutaminianu sodu, są wędliny swojskie, również sery korycińskie, miody z regionalnej pasieki, między innymi jeżeli chodzi o rękodzieło, ceramikę bolesławiecką. Także moc naprawdę atrakcji na Państwa tutaj czeka na festiwalu. Dzisiaj niestety kończymy, natomiast tak jak mówię, zapowiadam, za 2 tygodnie zapraszamy do Rewala w terminie 2-4 sierpnia.